Świat. Nawet rozmowa o bezdomności potrafi ich dotknąć. W Osace, gdzie bezdomnych jest najwięcej, zaczynają się organizować. Na plakatach wyrażają swoje poglądy. W przeciwieństwie do bezdomnych z Shinjuku, chętnie mówią o swojej sytuacji.
I am Kosuke Nakagiri.
Jestem Kosuke Nakagiri.
I am chairman of this group.
Przewodzę tej grupie. Kosuke to student, który zamieszkał wśród bezdomnych. Obmyślił dla nich plan pomocy. Bezdomni uprawiają warzywa. Sprzedają je w parku i w kościele. Po okazyjnych cenach, więc kupujących nie brakuje. Klientom nie przeszkadza, że sprzedawcy mieszkają w tym samym parku. Bezdomni wracają do społeczeństwa, a przy okazji trochę zarabiają.
How many years you've been helping the homeless people?
Od dawna pomagasz bezdomnym?
In this park, 4 years.
W tym parku od 4 lat.
The government has shelter
W Osace powstało dla nich
Yeah.
built in Osaka.
schronisko.
Yeah.
So why the tent people don't stay in the shelter?
Czemu nie chcą w nim mieszkać?
There are three park shelter, a shelter in the park.
W sumie są 3 schroniska.
But it is aimed to evict tent in a special park like Nagai Park or Osaka Castle Park or Nishinari Park.
Władze chcą się pozbyć namiotów z parków Nagai, Osaka Castle i Nishinari, żeby ludzie tam nie mieszkali.
So the people live outside such parks cannot enter the shelter. And of course, the situation of shelter is so bad.
Schroniska są zatłoczone. Dziennie dają tam tylko jeden posiłek.
The only one meal for a day <clears throat> is so crowded.
Bezdomni muszą długo czekać na wolne miejsce.
And homeless people have to wait for months, and they can stay only basically 3 months, and longest 6 months.
Mogą mieszkać tylko 3 miesiące, a maksymalnie 6.
So they have to find a job during the period, just only 6 months.
W ciągu pół roku muszą znaleźć pracę. W tak krótkim czasie to bardzo trudne.
But it's very hard to find
Gdy trafią do schroniska, władze zwykle likwidują ich namiot.
new job in such a short period. And once they go to the Self-Independent Support Center, the government usually evict the tent after 3 or 6 months.
Gdy nie znajdą pracy w terminie, muszą opuścić schronisko i znowu są bezdomni.
Then they cannot find work. They have to get out and become again homeless. But Then they have not home to go back.
Nie mają dokąd wrócić, bo stracili namioty.
So yeah.
So they lost their tent even. Among the homeless people, what is the biggest problem?
Co jest ich największym problemem?
Biggest problem is, I think, unemployment, because most people want to work.
Bezrobocie. Większość chce i może pracować.
If they <clears throat> can work, but the unemployment situation is so serious, so it's very difficult to find a new job.
Ale mamy wysokie bezrobocie i bardzo trudno znaleźć pracę.
From my observation, it seems these people are determined to make themselves well, and they still have a lot of self-respect.
Widać, że bezdomni o siebie dbają. Nadal mają poczucie własnej godności.
And what kind of state of mind these people are?
Jaki jest ich stan psychiczny?
It's a difficult <laughs> question, I think.
Trudne pytanie.
Japan is a society where people have to blame themselves when one become unemployment or become homeless.
W japońskiej tradycji społecznej ludzie, którzy tracą pracę albo dom, sami są sobie winni.
People usually blame themselves.
Mogą mieć pretensje tylko do siebie.
It's my fault. It's hard to realize that it's not one's fault, but it's the problem, social structure.
Nie wszyscy dostrzegają, że tak naprawdę winna jest struktura społeczna.
Of course, a lot of homeless people simultaneously at the same time have the confidence because they have been working for years, and most people in the 1960s or 70s, when the Japanese economic have growth
Jednocześnie bezdomni są pewni siebie, bo przez lata pracowali. W latach 60. i 70. większość z nich pracowała, więc teraz czują, że japońskie społeczeństwo ich opuściło.
bigger, they worked as worker, so they feel that the Japanese society have abandoned us.
Życie jest piękne, gdy ma się wybór i kota. W Japonii ludzie różnie pojmują bezdomność, ale różnica między bezdomnymi z wyboru i z konieczności jest wyraźna. Większość stara się jakoś sobie radzić. Ale ci, których społeczeństwo odrzuciło, czują się upokorzeni i to pogarsza ich stan psychiczny. Dziwny styl życia pogłębia ich izolację. Długotrwale bezdomni mają trudności z podjęciem pracy, nawet gdy jest im oferowana, bo przywykli już do swojego życia.
If they have been homeless for a few years, even if you offer them work, they won't keep on.
Po latach bezdomności nie potrafią utrzymać pracy.
Now they are used to this lifestyle.
Często nie mają żadnego celu.
Often they have no purpose in life.
To błędne koło nieprędko się zatrzyma, bo społeczeństwo się starzeje, a warunki pracy ciągle są złe. Japońscy bezdomni są coraz młodsi.
Before, when I started helping here, there are more old people, but now there are still young ones and mid-30s, mid-40s, which is quite young to be considered as a homeless.
Kiedyś wśród bezdomnych przeważali starsi ludzie. Teraz jest więcej młodych, 30-, 40-latków. To młody wiek jak na bezdomność.
So, Sugi-san, I just don't understand.
Nie rozumiem.
We are such a have a good time, beautiful sunset.
Zabawa trwa, słońce pięknie zachodzi.
And why you're so pessimistic about the Japanese future?
Czemu więc tak czarno widzisz przyszłość?
What's wrong with Japan?
Co się dzieje z Japonią?
Well, I think,
Może podam przykład.
just an example, like, the government is talking about the reform, then doing a reform, doing a reform.
Rząd opowiada o reformach. Koizumi mówi, że to potrwa, ale reformy zostaną przeprowadzone.
Mr. Koizumi say that, and he said it takes a long time, but they're going to do the reform.
Ja jakoś tego nie widzę.
But actually, I don't really see it, reform towards to what way?
Poza tym, jakie reformy?
Like 1980s, are we going to get back like that kind of energy, economy energy, or people's energy?
Powrót do ekonomicznej i ludzkiej energii lat 80.? To się już nie powtórzy.
I don't think it's not going to come back.
Na każde wyprodukowane 100 jenów przypada 160 jenów długu.
Well, when we are making 100 yen, and the debt is actually 160 yen.
Więc bilans wynosi minus 60.
So in total, it's minus 60.
I tak codziennie.
And that's, we keep doing it every day, day by day. I heard that Japan is the secondary largest internal debt in the world.
Podobno dług wewnętrzny Japonii jest drugi pod względem wielkości na świecie.
We don't inherit from ancestors, but we are borrowing from a next generation or next next generation.
Nie dziedziczymy po przodkach, tylko pożyczamy od następnych pokoleń.
Cannot measure Japanese sense of logic by any Western yardstick.
Logiki Japończyków nie sposób mierzyć zachodnią miarą. Mają nowoczesną broń, a rozumują jak 2000 lat temu.
Their weapons are modern, their thinking 2,000 years out of date.
Wskutek przemian w japońskim społeczeństwie bezpańscy samurajowie stali się przestępcami, a pracownicy dniówkowi włóczęgami. Feudalną służbę jednemu panu zastąpiło dożywotnie zatrudnienie. Moim zdaniem Japończycy powinni odrzucić ten feudalny model. Cudowne recepty nie istnieją. Każdy musi sam starać się poprawić swój los. Właśnie taki cel mają ci bezdomni. Wybierają się do Tokio na demonstrację. Są dobrze przygotowani. Dokładnie przeczytali dokumenty. W ostatniej chwili zajmuje wolne miejsce. Matsubara przyjedzie 40 po. Chciałbym, żeby kierowcy zaraz po spotkaniu poszli spać.
はいよ。
May I ask you what is the event this morning about?
Przeciwko czemu protestujecie?
This is the protest action against the Japan-Korea Free Trade Agreement Conference.
Przeciwko japońsko-koreańskiej umowie o wolnym handlu.
What will be the impact to the homeless people?
Jak ona wpłynie na sytuację bezdomnych?
This would, if this agreement will be signed by both countries, in both countries, the unemployment will increase because the competition between the capital and capital, company and company will
Jeśli zostanie podpisana, w obu krajach wzrośnie bezrobocie, bo zaostrzy się konkurencja między firmami. W rezultacie będzie więcej bezrobotnych i bezdomnych.
be harsher. As a result, the unemployment will increase, and so that homelessness will be increased, we think.
Dlatego protestujemy.
So we are protesting against this conference.
W całym kraju jest 30 tysięcy, a w samej Osace 10 tysięcy bezdomnych. Z powodu działań japońskiego rządu, który naciskając na restrukturyzację i zmniejszenie zatrudnienia, cały ciężar składa na barki najsłabszych, z każdym dniem wzrasta liczba bezrobotnych, a w konsekwencji bezdomnych. W Osace bezdomni stawiają namioty w parkach i pod mostami. Razem pilnują swoich miejsc zamieszkania i wzajemnie się wspierają. Noszą w sobie dawną dumę i poczucie winy. Żyją w ultranowoczesnym kraju i odważnie patrzą w niepewną przyszłość. Tacy są japońscy bezdomni.
Oh, Danny boy, the pipes are calling from glen to glen and down the mountainside. The summer's gone and all the flowers Are dying. 'Tis you, 'tis you must go and I must bide.
Wersja polska na zlecenie Planet Plus, Studio Publishing.
The coming
Tekst Marek Lipski.
when summer's in the meadow,
Konsultacja japonistyczna Maja Matos. Czytał Janusz Kozioł.
or when the valley's hushed and white with snow, 'tis I'll be.